Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku zdrapkowym i dzisiaj w odcinku otworzę kopertę ze zdrapkami od Krzysztofa z kanału Zdrapki Krzysztofa, ponieważ zrobiliśmy sobie taką małą rywalizację zdrapkową i wymieniliśmy się zdrapkami w kwocie 50 zł. No i tak, link do kanału Krzysztofa zostawię Wam w opisie. A jeżeli nie subskrybujecie jeszcze jakimś cudem jego kanału, to koniecznie to zróbcie, będziecie wtedy na bieżąco. Krzysztof dodaje zdrapki bardzo często, Zdrapmas teraz też robi, także fajnie. Serdecznie Was tam zapraszam, a my zobaczmy sobie, co my tutaj mamy za zdrapeczki. Fajna zabawa, zobaczymy, czy coś ustrzelimy. I mamy tak, Lucky 700, 7, 7 dwa razy, mamy Super Wabank dwa razy, mamy pensję, zdrapeczki za 2 zł, za 5 zł mamy Kocham Zdrapki, 250 tysięcy w banku, rubinową, szalone zakupy, czyli coś dla mnie, ekstra pensję i premię i zadyszkę mamy pół miliona w banku. No dobra, zaczynamy drapanie. Ja trzymam kciuki, żeby w zdrapkach Krzyśka coś było, bo jak nie, to będzie mi wstyd. Zacznijmy sobie od tych najtańszych zdrapek. To tylko zabawa, także wiecie, fajnie, ja lubię wymianki. Jeśli wy też lubicie, to zostawcie kciuka w górę. To będę więcej takich odcinków starała się robić. Szukamy osiemnastki albo dolarów. No na razie 18. O, mamy dolary. Boże, Krzysiek, żeby nie było tak, że ja wygram miliony, a ty nic nie wygrasz ode mnie. Mam nadzieję, że też ci szczęśliwe zdrapki wysłałam. Trochę zdrapek wybierała mama. Także zobaczymy. Ona też ma czasem całkiem niezłą rękę. Zobaczmy, co mamy pod dolarami. Mamy dwójeczkę, fajnie. Także już pierwszą zdrapkę mamy wygraną. Teraz sobie weźmy może Lucky 7. Ja Wam może troszkę to, o, tak zrobię. Weźmy sobie Lucky 7 i szukamy podkowy. Nigdy jej nie znalazłam. No i na razie mamy słońce. A nasze wygrywające liczby to 23 i 13. Mamy 12, 26, 25, 19. Mamy 11, mamy 30, 15 i 28. Czyli tutaj nie ma wygranej na tej zdrapeczce. Mamy AC, ok, to idzie na przegraną kubkę. I teraz weźmy sobie pensję. Zobaczymy, zielony, ładny kolor.
Mamy 35 i 28. A my mamy 18, 27, czyli bliziutko. 34, o tu była ładna sumka, 800 zł, blisko, ale nie nasza liczba. Mamy 20, 33 i 19, także tutaj też nic. Ok, drugi super wabank. Już pierwszy dał nam wygraną. I znowu mamy 18. No Krzysiek, to chyba twoja liczba. A my mamy 30, 26, 29. Patrzę, czy nie są takie same tamte liczby. 17, 16, 27, ale nie. Czyli tu prawie było. Tu też prawie. I zobaczmy sobie ostatnia gra. 11, 25, 13, 12 i 14. Także tutaj nic. I Lucky 7. Mamy księżyc. Myślałam już, że podkowa. <laughs> I znowu 18. 18 i 14. A my mamy 30, 12, 24. Mamy siódemkę. Wow! 22, 26, 19 i 28. Pod siódemką mamy dwójeczkę. No ładnie. Fajnie, fajnie. No Krzysiek, powiem Ci, że niezłą masz rękę, jak takie masz trafy w zdrapkach za 2 złote. Ok, to na kubkę z wygranymi i może odczarujemy sobie naszą premię, bo do niej tak średnio mam szczęście. Może mi tu Krzysiu coś fajnego wybrał. I lecimy. Szukamy dwóch takich samych symboli, a najlepiej to trzech. Mamy koronę, to dla mnie coś, winogrono i wiśnie. Czyli tutaj nic. Mamy worek, mamy arbuza i podkowę. Mamy śliwkę, mamy siódemkę i mamy kwiata. Mamy kwiata, worek i wiśnie. Mamy karo, arbuza i pik. No i dwa ostatnie rządki. Mamy śliwkę, serce i monetę. Karo, korona i moneta. Także ta zdrapeczka jest pusta. Lecimy dalej. Ekstra pensja, bardzo lubię tą zdrapeczkę. I nasze wygrywające liczby to 3, 30, 2 i 13. Także takie trójkowe liczby trochę. Fajnie, zobaczymy, co nam przyniosą. A my mamy tak, 8, 12, 29, 4. No, także blisko się kręci, coś się kręci, ale jeszcze nie to. Jedyneczkę, 34, 28, ekstra pensję i 24. Także zdrapka wydaje się być pustą.
Ja to trzymam kciuki, żeby Krzysztofowi dobrze poszło. Dobra, bierzemy szalone zakupy. One dla mnie były nawet szczęśliwe na premierce. I już mamy piąteczkę, no świetnie. A w bonusie drugim mamy złoto. Ekstra. I jeszcze mamy tutaj nasze wygrywające liczby 39, 9, 34 i 30, także wysoko, oprócz dziewiątki. Wszystko powyżej 30. A my mamy 4, 37 nie mamy, 31 nie mamy, 30 mamy. Wow! Trójeczka. 39 mamy, już zdrapałam wygraną, ale to nie szkodzi. Wow, jestem w szoku. 36, 6 i 22. Także tu mamy 5 złotych. Pod 30 mamy 5 złotych i pod 39 mamy 5 złotych. 15 złotych mamy na tej zdrapce. No nieźle. To chyba moja zdrapka. Krzysztof też ma dobrą rękę. Na zakupy musi iść. Dobra, i dajemy dalej. Rubinowa. A tak w ogóle to dzisiaj wchodziłam w statystyki mojego kanału i 80% oglądających mnie to nie są moi subskrybenci. Więc jeśli oglądacie mnie, a nie subskrybujecie kanału, to proszę Was o to, żebyście wcisnęli ten czerwony przycisk i zasubskrybowali go. Ja wtedy będę mogła, jak będę miała więcej widzów, robić odcinki częściej, może trochę bogatsze. Także serdecznie Was zapraszam i zachęcam do tego. A my szukamy tutaj naszych liczb. I na razie nic nie widać. Zdrapeczka chyba jest przegrana, tak. Ale jeszcze mamy 3 zdrapki do końca. Także teraz 250 tysięcy w banku. I nasze wygrywające liczby to trójeczka. U mnie już teraz trochę o 13, znowu z tymi trójeczkami będziemy mieli. Zobaczymy, czy nam szczęście przyniosą. 27. U mnie już trochę świątecznie jest. Dajcie znać, jak u Was. Ja już lubię czuć klimat świąt przed świętami, bo potem po świętach już tak wszystko trochę, trochę mija. A tak to do świąt jest spokojnie, a w święta to wiadomo, pełno gotowania i tak dalej. Trochę nerwów zawsze się pojawi, przynajmniej u mnie w rodzinie. Nie wiem jak u Was, ale taka nerwówka trochę już wchodzi im bliżej świąt. Także ja już sobie wszystko wcześniej szykuję, żeby się napawać tą fajną atmosferą. Dobra, w pierwszym rządku nic nam się nie udało ustrzelić. Może jakiś save znajdziemy? Zobaczymy. Mamy 18, mamy 4, mamy 7. O, pod siódemką było dużo, ale niestety nie trafia do nas, nie dzisiaj. Tak to bym się z Krzysztofem podzieliła.
I w ogóle ze zdrapkowiczami by były fajne wakacje. Dobra, 14, 21. Nie no, tak serio, jakbym wygrała, to bym pewnie mieszkanie jakieś kupiła. Taką dużą kwotę jakbym wygrała, nie? 14 nie ma, 21 nie ma, 26 nie ma, 28 nie ma i 8 nie ma. Także ta zdrapeczka nie daje nam wygranej. Gdzie są tu kontrolne? O, tutaj. Okej, i lecimy sobie dalej. Zdrapeczka Kocham zdrapki. I nasze wygrywające liczby. Mogłabym serduszka znaleźć, bo tylko raz na premierze znalazłam. A ja lubię serduszka, więc nie wiem czemu tak rzadko je znajduję. Dobra. Mamy 12, 14, 11, 34. Także takie, o Jezu, mam nadzieję, że to mi potem zejdzie z tego. Niższe troszkę liczby. A my mamy 4. Aż tak niskich nie mamy. Trójeczki też nie będzie. 25 nie będzie. Ta nie będzie, nie ma. Dwójki nie ma i trzydziestki też nie było. Gdzie to mogą być? Dziewiątki nie mieliśmy, jedynki nie mieliśmy. Trzynastka, no niestety w tej grze akurat trzynastkę pominęli. 29 nie mamy i 33 obok. Ósemki nie było. Szesnastka blisko, ale to nie to. 27 nie było. Osiemnastki nie było. I ostatnia 35 blisko, ale niestety ta zdrapeczka jest przegrana. I teraz pół miliona w banku. Zobaczymy, co nam przyniesie. Nasze wygrywające liczby to 27, 19, 22, 8 i 30. Ok, wszystko widzicie. A my mamy, może jakiś bank znajdziemy? 29. 29 nie mamy. Jedenastki nie było. Siódemeczki nie było. Osiemnastka blisko, ale to nie to. I jedynki nie było. 38 nie mamy. 31 nie mamy. 21 nie mamy, bliziutko. 17 i 32 tutaj nic. I lecimy dalej. 33 nie ma, 35 nie ma, 26 blisko, czwóreczki i piąteczki nie było. I ostatni rządek. Mamy 23, 16, 12, trójeczka i szósteczka. Także tutaj pusto.
Gdzie są te literki? HN. Ok, także przejdźmy sobie do podsumowania. Ja Ci bardzo, Krzysztof, za tą wymianę dziękuję. To wiele radości mi sprawiło. Tak, na zdrapce szalone zakupy mamy 15 zł, tutaj mamy dwójeczkę i tutaj mamy dwójeczkę, czyli łącznie mamy 19 zł. Teraz trzymamy kciuki za Krzysztofa, bo wiem, że on jeszcze nie drapał. Mam nadzieję, szczerze mówiąc, że wygra tą rywalizację i że w moich zdrapkach będzie więcej. Aczkolwiek, no, ważne, żeby chociaż coś było, a nie nic. Ja jestem zadowolona z wyniku. 19 zł na 50, no ja tak ustrzelić nie mogę, także fajnie, że mi wysłałeś wygrane zdrapki i dziękuję Ci bardzo za tą wymiankę. Przypominam Wam o subskrypcji kanału Krzysztofa i jeśli Wam się filmik podobał, to dajcie łapkę w górę. Buziaczki, pa!